Tysiące dziewięć Urząd dąży do osiągnięcia wysokiego poziomu świadczonych usług i stworzyliście Państwo warunki do nowoczesnego zarządzania organizacją. Powstaje pytanie, po co urzędowi jest system zarządzania jakością? Przepisy prawa, jak wiemy, określają zakres działania samorządów terytorialnych, ale nie precyzują sposobu ich realizowania. Opracowując dokumentację systemu zarządzania, Urząd Gminy opracował procesy. Dobrze określone procesy ułatwiają identyfikację zadań realizowanych w urzędzie. W każdym procesie funkcjonują odpowiednie procedury określające sposób postępowania i odpowiedzialność w przypadkach skomplikowanych lub niejednoznacznych. Opracowane karty usług ułatwią klientom dostęp do informacji niezbędnych do załatwienia sprawy. Wdrożenie systemu zarządzania jakością według I S O dziewięć tysięcy jeden pozwala na usprawnienie procesu obsługi i realizacji usług świadczonych dla klienta, ale również na zwiększenie zaangażowania pracowników poprzez poprawę znajomości przepisów prawnych przez tych pracowników i wzrost świadomości. Wdrożenie systemu zarządzania jakością to bardzo ważne i bardzo trudne przedsięwzięcie, szczególnie dla tak małego urzędu jak Państwa urząd. Przedsięwzięcie to wymagało, jak powiedziała pani sekretarz, zaangażowania zarówno kadry kierowniczej, jak i wszystkich pracowników w urzędzie. Poprzedzone było wieloma szkoleniami i spotkaniami w zespołach roboczych. Nadany trzydziestego listopada dwa tysiące dziewiątego roku certyfikat poprzedzony został auditem certyfikującym przeprowadzonym przez audytora Polskiej Izby Handlu Zagranicznego Certyfikacja, przeprowadzoną przez polską jednostkę certyfikującą posiadającą polską akredytację. Certyfikat ten jest uwiecznieniem wielomiesięcznych prac, wzmożonego wysiłku organizacyjnego. Potwierdzeniem jest, również jest potwierdzeniem realizacji misji urzędu zarządzania w oparciu o nowoczesne metody. To bardzo ważne, gdyż tak tylko organizacje, które są sprawnie, nowocześnie zarządzane, będą mogły prężnie realizować cele rozwojowe regionu oraz szybko i kompetentnie załatwić sprawy klientów. Wręczając ten certyfikat, życzę Państwu ciągłego doskonalenia systemu zarządzania, ciągłego wzrostu zaufania i zadowolenia społeczności lokalnej oraz postrzegania urzędu jako efektywnej, skutecznej i nowoczesnej jednostki administracji samorządu terytorialnego.